Dzień dobry Państwu i tak zupełnie nie wiadomo, kiedy stuknęło nam 20 podcastów Teatralne Szorty. Witam w tymże właśnie 20 i ruszamy do Teatru Żydowskiego w Warszawie przy ulicy Senatorskiej. Uwielbiam spektakle, które stawiają pytania. Zamknięte w magii teatru trafiają do świadomości widzów, dają asumpt do myślenia. Teatr nie musi się wtrącać, nie musi być tęczowy czy marmurkowy, musi moim zdaniem zostawiać widzów z pytaniami. Szukanie odpowiedzi, budzenie inwencji i wyobraźni to najwspanialszy prezent, jaki nam teatr funduje. Oglądając Rehab, wszystkie bitwy Amy Winehouse Teatru Żydowskiego, pytanie postawiłem sobie już po kwadransie. Nie mam na nie żadnej odpowiedzi, a to pytanie brzmi, po co ten spektakl powstał? Jest to moim zdaniem widowisko nieprzemyślane i to można powiedzieć określenie najlżejsze z wachlarza, które mam w skołatanej głowie. Po co pięć różnego kalibru i wieku kobiet biega po scenie, wrzeszczy, tupie, wywraca się, przeklina i nadal wrzeszczy? Po co rozbierają się do majtek i staników, wciskają w kusę żółte sukienki, miały być żonkilami? No cóż, jeżeli tak, to zwiędły, zanim na dobre zakwitły. Śpiewają. Niestety robią to w chórkach i solo. W takt puszczanej z magnetofonu muzyki próbują oddać talent niebywale, wręcz piekielnie zdolnej artystki. Jak to wychodzi? Momentami brzmi jak trzeszczenie zapinanego suwaka na boku żółtej sukienki. Miotając się po scenie wściekle wykrzykują wulgaryzmy, piją wodę i herbatę, udając, że to alkohol. Potem zataczają się, bełkoczą, jak już napisałem, przewracają. Wychodzi na to, że Amy Winehouse składała się wyłącznie z alko i słów powszechnie uznanych za obraźliwe. To nawet nie jest uproszczenie, to jest jarmark. Nie ma w tym spektaklu grama refleksji nad losem jednego z największych wokalnych talentów naszego czasu. Nie dowiemy się z Rehabu niczego o jej myślach, które zamykała w wieloznaczne i kontekstowe teksty stanowiące listy do świata, listy rozbitka i wołanie o pomoc. Nie dowiemy się o tym, jak niszczał ten cudowny kwiat, który zamiast wykiełkować w chronionej szybami i pieczołowitością ogrodnika szklarni, musiał rosnąć na bagnie szarpanym wiatrem chciwości, zła i przemocy. Dostajemy płaski, wyprany z przemyśleń, jednowymiarowy portret żulicy. Do potęgi piątej, bo nie wiedzieć z jakiego powodu pań udających Amy jest aż pięć. Rozwiewam wątpliwości. Nie ma między nimi żadnego zróżnicowania. Wszystkie grają to samo i tak samo. W założeniu miały być matką, ojcem, babką i menedżerem Amy, ale nie są, bo zamiast mówić krzyczą w ten sam sposób. Po co ich jest tyle? Kolejna zagadka. Rzecz trwa półtorej godziny. W tym czasie panie tumanią i przestraszają biednych widzów skazanych na tłok w dusznym pomieszczeniu. Naruszają bez ostrzeżenia ich osobiste przestrzenie, a scena, gdy jedna z nich wykrzykuje wulgaryzmy wprost w twarz losowego widza, jest w złym guście. Dobrze, że to nie na mnie padło, bo nie wytrzymałbym siedzenia w potulnej ciszy.
Pięć kobiet, gdy już się nakrzyczy, naprzewraca i nazatacza, staje przed widzami w czerwonych koturnach, żółtych sukienkach, spod których wystają niechlujne elementy czarnej bielizny. Na głowy mają powciskane peruki udające fryzury Amy Winehouse. Oczekują braw. Za co? No to ostatnie z pytań, jakie nasunęły mi się podczas tego bolesnego rehabu. Podczas, bo po nim nic nie zostało. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby ten spektakl zobaczyć i skonfrontować swoje doznania, no to oczywiście on jest w Teatrze Żydowskim. Nie mogę dziś powiedzieć, że Państwa na niego zapraszam, bo wszystko, co powiedziałem wcześniej, byłoby zdeprecjonowane. Zapraszam Państwa za to na recenzję, pełną recenzję do przeczytania. Ona znajduje się na teatrvaria.blogspot.com, teatrvaria.blogspot.com. No i oczywiście zapraszam Państwa na kolejne teatralne szorty, które już niedługo. Do usłyszenia.